Was. Super, lol. Zajebiście. Zajebiście, co?
Aaaa!
Panowie, dobra, skupcie się, błagam.
Czaicie to?
Obkupcie się.
Dwa H P.
Obkupmy się na full.
Chcecie awki? Nie.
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 I ja robię tak, że kupuję sobie broń na wszelki wypadek, żeby tu dobiec y, na inną.
Okej.
Potem jak coś sobie wezmę tą broń.
No, dobra, dobra, dobra.
Jak coś, to zróbcie tak, bo to i tak ostatni raz.
Macie broń.
O, dobra. Pamiętajcie, żeby mida, sprawdzę, czy nas nie zachodzą. Dobra.
Chyba B pójdą.
Brawo. No i paka.
Gdzie jest? Popatrzę domek wciąż.
dziewięćdziesiąt dwa w cztery pod oknem, dziewięćdziesiąt dwa w cztery.
Patrzysz tam? Zebedeusz, spokojnie.
Brawo.
To iść tam do nich, czy co zrobić? Czy czekać? Ja patrzę domek cały czas.
Ugrajcie to, proszę was.
Spokojnie, cicho.
Na micie, na micie dwóch. Na, na micie są obaj. Jeden jest obity.
Kurwa. Dobra, ja schodzę na A.
Dwóch nam idzie.
Dobra, Zebedeusz, zostań.
Dwóch nam idzie.
Zostań, oni będą musieli pójść na któregoś B S-a.
Dawaj, wychodź tu. Dobra, jeden wpatrzony.
Okej.
Jest na tych skrzynkach takich po prawej stronie. Tak, żeby miał widok na galę stamtąd.
Okay. Gdzie jest paka?
Wzięli chyba.
W sensie, gdzie on stoi? A, tu jest. Dobra, ostatni, gdzie jest? Spokojnie, ugrajmy to.
E, tam, e, tam nam idzie, nam idzie, nam idzie.
Pochowaj. Widzę, widzę, nie, to nie wychodźcie, on, bo on jest na galę teraz wychodzi. Super, jasne.
O, panowie!
O, co my zrobiliśmy teraz?
Czajcie, co wy zrobiliście? O
O
Fapping Passion
kurwa.
kur...
Raus?
O Boże.
No dobre.
Oh.
Dobre.
Remis. Ja pierdzielę, to jest dziwne.
To taki remis, że to historia.
Ale, ale ci...